Pere, pere, pe, pe, pe. Ty k***o. Ty k***o. Nie tak? Może być. Cześć! Jezus, jakie to jest nudne! Ziom, wiesz, jakie to jest nudne popierd... po tej placówce? Hmm. O mamale. Jointy pale. Na przypale. No kurwa, co jaja robisz? Tyle czasu łażę, tylko próbując wyjść z tej placówki. Ty się na niego spojrzałeś?
Tak, masz hida.
Gratuluję. Cześć. Ale żebym na niego spojrzał. G G, panowie. My, my, iki, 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 i to nie ja byłem, to jakiś debil. Miki, kiki. Chodź tam, bo tam mniej plebsu jest. Mamy więcej odnóg.
Nie, tam jest więcej, więcej wcześniej już wyszło.
Ale mniej odnóg jest. W sensie, mniej, więcej. Mniej więcej, a chodzi o to... No dobra, nieważne. Chodzi o ten popularny kanał jedzeniowy? Mniej więcej?
A może więcej mniej?
Ej. Obsrane jaja. Skąd taki nickname?
No ale po prostu to wymyśliłem.
Z, z autopsji, nie?
Nie wiem, ale to fajne nick, mi się podoba.
Cześć.
O kurwa, stój, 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 stój.
Podaję się, spokojnie, spokojnie. Porozmawiamy jak prawdziwi mężczyźni.
Dobra, idziemy.
Słuchajcie, ja wam zaproponuję taką rzecz.
Dobra, no ale dobra, kuźwa, idziemy, mnie nie wkur...
Ale zaproponuję wam taką jedną rzecz. Weźnij, weźmijcie trzy cukierki, to dostaniecie ode mnie trzy złote za darmo.
No.
Paysafe cardem oczywiście.
Tak?
Tak. Obiecuję.
To wypindalaj.
No i... Wam otwieram. Chodźcie, panowie. Klasa D, uważaj, bo cię zabiję.
Dobrze, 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 na spokojnie.
No spokojnie. Czekaj, stój, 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 czekaj.
No, no, na spokojnie, ej, na spokojnie.
Czekaj, bo nie mogę ammo na tobie marnować. Dzięki. Może jakieś śmieszne dymy? O nie jest śmieszny dym.
Chodźcie do gate'a B, otwieramy gate B.
Debil.
Do wszystkich jedno.
No to razem tkwimy w tym, co się nazywa nieżycie.
Ja nie umarłem. Ja przestałem kik... Ja zostałem kiknięty. Co ty tu robisz?
Zamknęli mnie, naukowiec mnie zamknął.
E to. Możesz se połazić teraz.
Tam jest, prawo, prawo, za ścianą po lewo.
Zamknij pizdę! Nie jestem za ścianą po lewo.
No ty kurwo!
Ej! Ty, komputer jest normalnie, co jest? Ej, on jest po lewo przy szybie, po lewo przy szybie. Wróćcie, wróćcie. Nie ty, nie tego bij. No klasa D jest przy drzwiach za tobą. Chodzi teraz y, po prawo, po prawo, no. Obróć go w prawo. Ej, dobra, on jest upośledzony.
Najgorszy.
<laughs> On jest upośledzony.
Nagradzam.
A mogę go przejąć?
A masz broń?
Nie mam.
No to nie.
Y, macie plecy jak coś. To było smutne, nie? A czemu za mną idziesz, powiedz mi? Miałeś tam dwie ochrony, które mają broń, które mogą cię obić, twoje S C P-ki zabić, to jest akurat najważniejsza z tych spraw, a ty idziesz za mną!